Pomoc społeczna, szczególnie opieka nad osobami starszymi, to jest istotny element pracy Powiatu Strzeleckiego. Stoimy w parku Strachwitzów, niedaleko pałacu, który dzisiaj pełni rolę domu pomocy społecznej, bardzo istotnej z punktu widzenia szczególnie stacjonarnej opieki nad seniorem. To tu niedawno skończyliśmy inwestycję ponad 10-milionową, poprawiającą komfort i jakość życia i pracy z jednej strony seniorów, z drugiej pracowników pomocy społecznej, bo to tutaj między innymi w tym zabytkowym pałacu mamy geotermalne ogrzewanie, ponad 9000 metrów rur położonych w gruncie, tylko po to, żeby zwiększyć komfort funkcjonowania takiego domu. Wyremontowaliśmy łazienki, przystosowaliśmy pokoje, kuchnia, elektryka, LEDowe oświetlenie, nowoczesne okna. To wszystko po to, żeby powiedzieć, jak istotny dla nas jest senior, osoba starsza i właściwa opieka z właściwymi ludźmi, którzy pracują w tego typu podmiotach.
Nie ma co ukrywać, że z roku na rok piękniejemy, a nasze domy stają się domami dla naszych przyszłych, obecnych mieszkańców i przyszłych mieszkańców. Mamy też, panie starosto, przepiękne windy w Szymiszowie i w Leśnicy. Mamy to szczęście, że żyjemy w takim powiecie, gdzie samorząd ma serce pomocy społecznej i wiele środków na tą pomoc społeczną przekazuje. To wszystko to, co dzieje się w naszym domu, poprawia jakość życia i myślę, że mieszkańcy powiatu mogą być spokojni, że kiedyś, jeżeli oni będą potrzebowali pomocy, to będą tą pomoc mieli na fajnym poziomie w okolicy swojego miejsca zamieszkania. Jestem mieszkanką Strzelec i naprawdę jestem dumna z tego, że mieszkam tutaj, na tej ziemi, że pracuję w pomocy społecznej i że los pokierował mnie na taką ścieżkę, w której się mogę realizować i mogę nieść pomoc drugiemu człowiekowi.
Pozdrawiamy z Powiatu Strzeleckiego.